Ech.
Wiesz co, Diana, jak jesteście anime, to ja nie jestem maskotką. Po co mi to wszystko?
Oh my god, zaczęły się zdrady. Najpierw subskrybenci, a teraz ty, maskotko. Nikt nas nie zdradził, subskrybenci po prostu wyrażają opinię. I co my teraz z tym zrobimy? To mój pierwszy dzień anime. Johnny, wspieraj mnie.
Johnny, tak jak ja, nie będziemy wspierać tych nonsensów. Prawda, Johnny? Tak, nie będziemy.
No proszę, Johnny, jak szybko zmieniasz zdanie. Johnny, wczoraj mówiłeś, że chcesz zostać anime. Chłopaki, co to znaczy? Nie jesteście z nami? Maskotko, między nami koniec. Nie wspierasz mnie. Zakat, nie spodziewałam się tego po tobie. Wydałam pieniądze, kupiłam ubrania, a ty się ode mnie odwracasz.
Mam nadzieję, że to nie potrwa długo i że zejdziecie na ziemię.
Tak, naprawdę przesadzacie. Nie podoba się to subskrybentom i całej szkole.
Nie mogę w to uwierzyć. Moi subskrybenci zawsze mnie wspierają we wszystkim. Nie we wszystkim, Diana. Poczytaj komentarze. Okej, przeczytam.
Ta, to poczytaj i wyciągnij wnioski.
Wiesz,